Biuro Powiatowe Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Olsztynie od 2017 roku znajduje się w nowej, wygodnej lokalizacji przy ulicy Towarowej 20. Zatrudnia 29 specjalistów służących rolnikom z powiatu olsztyńskiego we wszelkich sprawach dotyczących obsługi ewidencji producentów rolnych, rejestracji zwierząt, płatności bezpośrednich oraz wsparcia technicznego związanego z portalem IRZ. W skład olsztyńskiego biura wchodzą dwa wydziały oraz dwa samodzielne stanowiska. Olsztyńskie Biuro Powiatowe obsługuje największą liczbę beneficjentów w regionie.
Corocznie w ramach podstawowych płatności, czyli płatności bezpośrednich, składanych jest około 5100, 5200 wniosków. Do tego niewiele mniej, bo około 4000 wniosków składanych jest w ramach płatności ONW. Natomiast beneficjenci nasi również składają wnioski w ramach programów realizowanych w PROW 1420, między innymi rolnictwo ekologiczne, program rolno-środowiskowo-klimatyczny, czy też od tego roku dobrostan zwierząt.
Liczba beneficjentów korzystających z działania ekologicznego w powiecie olsztyńskim jest porównywalna do województw pomorskiego czy świętokrzyskiego. Jest to ponad 500 rolników specjalizujących się w ekologii, jednak największą popularnością wśród beneficjentów cieszy się program rolno-środowiskowo-klimatyczny, z którego korzysta 800 rolników.
Kładziony jest nacisk na ochronę gleb, ochronę wód, na wzbogacanie bioróżnorodności krajobrazowej, środowiskowej, na ochronę zasobów genetycznych roślin i zwierząt w rolnictwie, jak również na ochronę siedlisk i zagrożonych gatunków ptaków. Jeśli chodzi o powiat olsztyński, największym zainteresowaniem cieszą się pakiety, jak my to nazywamy, przyrodnicze. Są to pakiety związane z ochroną siedlisk i zagrożonych gatunków ptaków, które są położone na Naturze 2000, a w przypadku ochrony siedlisk poza Naturą 2000. I takich wniosków z tych pakietów w Olsztyńskim Biurze Powiatowym mamy najwięcej.
Mechanizm przyznawania dotacji w tym działaniu jest wyjątkowo przyjazny. Beneficjenci muszą jednak w swoich gospodarstwach stosować dobre praktyki rolnicze przyjazne środowisku, a koszty poniesione na te działania są rekompensowane wyższymi dopłatami.
Wieloletnim beneficjentem olsztyńskiego biura ARiMR jest Krzysztof Biadała z Łajs, który korzysta od kilkunastu lat z dopłat unijnych. Realizował program rolno-środowiskowy w ramach PROW 2007-2013, a obecnie realizuje działanie rolno-środowiskowo-klimatyczne. Jak ocenia współpracę z olsztyńskim biurem?
Od samego początku, gdy agencja stała się płatnikiem dopłat, mówiono nam, rolnikom, że oni są dla nas. I rzeczywiście to widać po 17 latach, że interwencje, które pamiętamy długo czasami, są już koniecznością, bo to no, coś zostało źle zrobione. Natomiast gdy wszyscy robią jakby swoje, do czego się zobowiązują, nie ma problemu, ta współpraca jest bardzo dobra, na co dzień są podpowiedzi ze strony agencji, są szkolenia, jest ciągła informacja, co będzie w przyszłości. Także oceniam bardzo dobrze.
Dziś w czasie pandemii niezwykle istotna jest możliwość składania dokumentów o przyznanie płatności poprzez aplikację e-wniosek. Rolnicy wypełniają dokumenty w domu i przesyłają za pośrednictwem internetu. Olsztyńskie biuro umożliwia wypełnienie wniosku na miejscu w przypadku, gdy beneficjent nie ma dostępu do sieci.
Obserwujemy znaczną poprawę wypełnianych wniosków, a wszystko właśnie dzięki aplikacji Wniosek Plus, przez którą rolnicy składają do nas wnioski o dopłaty bezpośrednie. Aplikacja jest bardzo intuicyjna, a instrukcja jest napisana jasno i czytelnie. Oprogramowanie poinformuje nas o błędach bądź brakach we wniosków, dlatego rolnicy przed wysłaniem mają możliwość poprawienia bądź dodania załączników.
Olsztyńskie Biuro Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jest miejscem przyjaznym rolnikom, stworzonym po to, by w sposób jak najbardziej komfortowy przeprowadzać beneficjentów przez cały proces składania wniosków.